Sygnał osiemdziesiąt osiem, osiemdziesiąt siedem. Ładnie już wykopałem, leży. Patrzymy, co to jest. Jakaś kopiejeczka, może dwie. Dwie kopiejki, jeszcze w jakim ładnym stanie. No, fajna. Dzisiaj ja mam wolne, chłopaki są w pracach, więc postanowiłem sobie sam wyjść tutaj na pobliskie tereny. tysiąc osiemset siedemdziesiąt osiem, dwie kopiejki, fajna. No i chodzę już niecałą godzinkę w tym terenie, bardzo fajny. Znalazłem tutaj guzik, pierwszy pułk ułanów. No i teraz dopiero dwie kopiejki. No zobaczymy. Jeszcze chwilę pochodzę i się przenoszę. Sygnał osiemdziesiąt, osiemdziesiąt trzy. O! Jest, jest, widzę, wystaje rancik. Jest jakaś monetka. Trochę niestety wieje. A, dwugłowy orzeł. A jakby się tu ustawić, żeby ją widzieć dobrze. O! Miła niespodzianka. Jeden grosz, tysiąc osiemset trzydziesty ósmy rok. No, nawet w ładnym stanie. Ulica Warszawska. No, fajny, fajny. No dobra, przyjemnie. No i takie monetki mógłbym wyciągać. Jeszcze się nie ruszyłem z tego miejsca, zobaczymy, przejdę tu jeszcze kawałek. No i odwiedził mnie kocur.
No i od razu znalazłem.
No i wziął wykrywacz i, i znalazł. I znalazł, widać, monetkę. Jest bardzo ciemno już, więc ja przyświecę.
Klamrę też znalazłem.
Dobra, chwila, a taki teren. Taki teren, taki kocur.
Taka klamra.
No taka klamra. Dobra, świecę.
Tu ją widać.
Jest, tutaj siedzi. E, chyba bez sensu.
Co?
Kocur, weź ją. Oczyść, bo ja nie dam rady tak. Zobacz, co to.
Jakaś mała moneta. Nic nie widać chyba. No. A nie, jest.
Nie no, widać, widać.
Grosz.
Jest jeden grosz, no.
Tysiąc. Tysiąc osiemset coś tam, nie?
Jest, no.
Przetrzemy go jeszcze bardziej.
Pokaż orzełka.
O, nie za ciekawy stan.
No to taki. No dobra, ale jest jeden grosz. tysiąc osiemset trzydziesty któryś, no. Weź go tak jeszcze lekko.
O, ten teraz troszkę lepiej widać. Jak on odparuje to.
Dobra, kocur, niech ci się ręce nie trzęsą. No, nie widać nic kocura. No chciałem jeszcze tylko nagrać. No to jest plecak, widać, widać. Yy, chciałem powiedzieć tylko, że znaleźliśmy jeszcze trzy monety. Ale było tak ciemno, że bez sensu było nagrywanie. To cztery.
Trzy, więcej, cztery.
Dwie kopiejkówki.
Jedną tą startą moją i jednego grosza, nie?
A, no tak, no to cztery monety, no. No, czyli fajne stare miejsce. To by było na tyle. Nara. Powiedz kocur, do widzenia ładnie.
Do widzenia.
Ale ładnie. No, no fajnie, fajnie zacząłem.
Ładnie.
Jest ranek następnego dnia po wczorajszym wypadzie prawie nocnym z kocurem, gdzie trochę fantów było, niestety już nie nagrałem. Postanowiliśmy wrócić w to miejsce. Kocur dzisiaj wolny, ja też. I już jest guziczek. Jest guziczek gładki. Zaraz może mi się uda. O, kocur krzyczy, że ma monetę, no. Co masz, kocur? Dwa grosze międzywojenne. No. No, czyli się chyba dobrze zapowiada. No, guziczek. Ucho niestety łamane. Gładki, płaski, znaczy no płaski, wypukły trochę. Bez sygnatur z tyłu. No zapewne carski. Dobra, no to fajnie. No i właśnie, kocur krzyczał, że ma dwa grosze międzywojenne.
Drugi dołek, druga moneta.
No i to dołek niedaleko poprzedniego, tak?
No, dwa metry trzy.
No. Dwa grosze zjechane trochę. A weź przekręć. Kopiejka tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty dziewiąty. E, kopiejka ładna. No bardzo dobrze się zapowiada, nie kocur?
No.
Fajnie, może być przyjemny. Sygnał osiemdziesiąt dwa do osiemdziesięciu czterech był taki ładny. Machnąłem ziemią. W ogóle fajnie się tu kopie, jest taka miękka ziemia, wystarczy jedno wbicie i dołek wykopany. No jest kopiejka następna. Kurde, ale naprawdę dobre miejsce. Już tyle razy co chodziliśmy. Łąka jest duża, więc widocznie musieliśmy akurat po tej stronie chodzić najmniej.
No co, kopiejka?
No kopiejka, no.
Jedna kopiejka, tak?
Jedna. tysiąc osiemset osiemdziesiąty dziewiąty.
Taka jak moja, to zwykła? No, to zwykła kopiejka.
Taka zwykła, najzwyklejsza, no. Ale i tak jestem zadowolony, wiesz. O. Kocur ma coś tam od żarówki. A ja mam monetkę, która leży już na wierzchu. siedemdziesiąt dwa siedemdziesiąt trzy. Myślałem, że to nie będzie moneta, bo taki sygnał. I na pewno, że to nie będzie kopiejka. Tu proszę bardzo.
No to nie kopiejka.
Następna kopiejka, kocur.
Kopiejka?
No.
Na pewno?
Pewno. tysiąc osiemset, ale wypluj to, kocur, nie połykaj.
Nie nagrywaj tego.
Obrzydliwy. <laughs> No dobra. Roku nie odczytam, ale jest kopiejka.
Jej.
No tak kopiejkowo jest. O, taki lasek, takie choineczki. Obok tej łąki, zaraz tam też wrócimy. No dobry, dobry znak, no. Sygnał siedemdziesiąt osiem osiemdziesiąt. O, jest rancik. Gdzie on tu? A, jest, dobra. Jest monetka. Jest to jeden grosz. tysiąc osiemset. Kurde, taki strasznie zjechany, nie chcę go mocno trzeć. O. To jest Księstwo Warszawskie, Królestwo Polskie, już zapomniałem.
Pokaż.
Czekaj, jeszcze tylko zobaczę datę. tysiąc osiemset piętnasty, coś takiego. No zobacz.
Mm.
No. No jest nawet ładny, no. Zjechany, ale ładny.
Ładne, ładne.
Cieszysz się razem ze mną?
Mhm.
No to dobrze. Zmierzamy chyba już do domu. Tu jeszcze chwila i... I na dzisiaj wystarczy, tak, kocur? Czy byś jeszcze połaził?
Ten grosz dał trochę do tego.
Trochę nadziei.
Trochę nadziei dał.
No. osiemdziesiąt trzy wykopałem, przegarniałem butem i wyszło. Jakaś... O! Niemiecka. Aluminiowa. Pewnie jakieś pięćdziesiąt feningów, czy... A.
Co to?
Nie wiem, kocur. Ciężko mi odczytać. Na pewno jakieś... Jakieś feningi niemieckie.
Aluminiowe?
Tak.
Były z aluminium?
Były.
Pokaż. Zobaczę tylko.
Były z aluminium. Zbroili się, to potrzebowali kasy.
Nie jest to, że
No, no dobra, ale nieczytelna.
No.